Pas cnoty załóż. Co to jest? Kod do mojego pasa cnoty.
<laughs>
What's that?
Co to?
The combination to my chastity belt.
Szyfr do mojego pasa cnoty.
Ach ci Spartanie.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ty, no nawet nie mają takich składów takich wkurwiających. Wydaje mi się, że mamy tu szansę.
No. Bo nie mają tanków. Jest kurwa stronkę wynarę Strażnik muszę grać.
<laughs> No pytałeś mnie, no bo cały czas mówiłeś, no jakimiś losowymi trzeba tu zagrać, tak mówiłeś wczoraj, no to proszę bardzo. Mogłem trochę.
Czymś nowym, kurwa, nie losowym.
No, no. Coś takiego właśnie mówiłeś, tak jak mówię. <laughs> No to masz. No kurde, ma co...
No nowe, nowe w sumie.
No. Kurde, ma Challengera w zabijaniu przeciwnika na ramię. Kurde.
Na ramię.
Mm. Nie, bo to jest ten zostań legendą mimo Challengera. Ale aż sobie później zobaczę, ile trzeba mieć.
O kurwa, <laughs> oczywiście.
Mhm.
Jebany.
Aż jestem ciekawy, ile trzeba tam mieć.
On ma Silvera w wyzwaniach ogólnie.
O kurwa, to musi co...
Ja pierdolę.
Ty, i on ma ty. Zadaj 40% całkowitych i on ma mastera. On skończył tą misję. Ty kurwa, <laughs> co jest? Ej, to musi tam całe życie siedzieć na tym aramie tym.
No.
Kurwa. Brakuje mi 200 punktów, żeby skończyć tego, żeby mieć mastera w zakładce Aram. No. Przysięgam. Jak mamy. To co, potrzebujesz Kennena tanka?
Nie no, poda page. Znaczy może się poda petanka w sumie, nie?
Nie, nie, właśnie o to mi chodzi, że taka AP tank, bo teraz kupiłem ten item, a to jest AP tank, to jest zbyt broken nawet.
No.
300 heala, jeszcze 30 AP, no AP mogło być więcej. Tylko ja dawno grałem Kennenem, więc... O, dobra. Dobra. O, stój. A, co? To ty można przechodzić przez obszary?
Nie wiem.
Bo on użył Ghosta, ale to ja nie... O kurwa, ja nawet zauważyłem, że nie miałem Gwen. Dobra. Dobra. Mhm. Jak się stunuje, tak na szybko mi wytłumacz, mniej więcej, że muszę...
Stakujesz się. Takie kulki są wokół.
Aha, tu jest...
Wtedy na przykład autoatak albo cokolwiek, który jest...
O, dobra, dobra.
O, widzisz?
Mhm, tylko ja to zrobiłem przypadkiem, więc ile muszę mieć tych staków?
3.
3 staki, dobra. To jest 70% umiejętności, tak. O, chyba sobie nawet wezmę. BTRK jest. Oni się podniecają. Dobra, mam 100 AP już. A mogłem wziąć siły adaptyczne na stuny, ale ja wątpię, że będę wykorzystywał te stuny.
No.
Wątpię, że mi się uda.
Może latarką w sumie, nie?
No ale RK mam co 90 sekund, to co? A to było kumulujące się, to nie opłacałoby mi się.
Ale no pizdo.
Na pizdę twoją baranie, ty.
Na pizdę twoją, ty kurwa baranie ty!
Idę po te punkty.
Aha.
Nie.
Niezły jesteś, kurwa.
Nie.
Zawodnik.
Wziął mi Jinx. Oje. O, dobra. Ja nie wiedziałem, co moja Jinx. O. Może trochę wyszłem na zdrajcę, przepraszam. O, no, no. No. Wziąłeś heala czy coś?
Wziąłem.
Dobra, dobra. Uff, dobra. Uff. Dobra, tak.
A ja mam range z pizdy, kurwa, trochę, nie?
No masz, to jest ciekawe. Ten wszeli... Kurwa, nawet nie umiem tego wytłumaczyć. Nie umiem tego nazwać. Nieważne.
Szpalić.
Jak nauczę się mówić,
<laughs>
to wrócę.
Dobra.
O, nie ma mowy. Nie ma. O, dostała. Chuja. Zajebał mi erkę. Miejmy nadzieję, że on co gra nie może tak robić.
A może.
A w tej rundzie może? A czy w tym arenie? Fajnie.
No Adzik, no inaczej by nie miał szans.
No nie mogę tego... Jebany Riot Game. Aha, kupiło mi to. Masz jakieś obiekcje, co kupić? Na kanale?
Obiekcji nie mam, ale mogę mieć propozycję.
No.
Albo chuj idę z tobą, bo mnie wypierdolam.
No w sumie ten... A, że... Ja nie... O, ten laser. Ja nie wiem, czy od razu erkować, czy jak. O, jeden sobie wezmę.
No chyba ta.
Śmieć.
Kurwa Gwen.
Aha, bo nachłonęła cały damage, o to chodzi. Dobra. O, no, prawie.
Zrodziłem cię.
Dobra. Dobra, i ona idzie go odrodzić. Co? Odrodziłaś go? Dobra, odrodzi go.
Nie odrodzi go, ale cię zajebie. Nie masz damage'a Kennenkiem niestety.
O.
A tu znowu postać, kurwa.
Trzy losowe smoki, czy większy zasięg? O, to jest pytanie. Dobra, wezmę smoki.
Takie kurwa gówno dostałem, że to jest chuj.
No, co tam dostałeś?
No kurwa Ignite był najlepszy z tego wszystkiego. W sensie, że podpalam w ich kółku. O kurwa.
O, oho, no to jest Kajsa. Dobra, nie musimy jej bić. Chodź. O, wziął R-kę, kurwa, jeszcze laga dostałem. Dobra, on zginie chyba.
Kurwa.
Aż se kurwa postacie wymyślił.
No nie, to dlatego, że ona dostała kurwa powiększenie. No, przecież bardzo ciężko jest to ograć. W ogóle są itemy na zadanie damage'a krytycznego na apeki. Właśnie nie powiedziałeś mi, co tam myślałeś, żeby kupić. O, dzięki.
Kurwa. Jebana dziwko, no.
O, no dobra. Co? Nie no, kogoś tu popierdoliło, ty. Czemu ona...
No kurwa.
Co jest kurwa z tym?
No ta Gwen zajebana tu łazi, no.
A, to ono. Dobra.
Na chuj im w ogóle kurwa coś takiego dodawali, no. Tylko wkurwia.
No, lepiej było w tym pierwszym.
I zawsze kurwa im to musi pomagać jakimś chujem. To tani no twalica.
O. O kurwa, już nie dał.
No. I kurwa nie mogę.
No pójdź.
No, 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 kurwa. Busę kurwa użyła. Pierdolę, muszę zapalić tego wszystkiego. Kurwa, przecież...
Dobrze, zagramy... Typowo zagramy teraz.
Bym miał pasa, to bym sobie teraz zajebał na stresowanie.
Ale ten trash kurwa im uratował dupsko. Nie, oni to chyba jeszcze... Nie widziałeś tego, prawda? A my jeszcze żyjemy.
O, gramy jeszcze, kurwa.
Czy ja myślałem, że to było ostatnie życie?
Odpychać!
<laughs>
Jest! <laughs> Mamy to, kurwa.
O, aha.
No ja pierdolę.
O, kurwa jeszcze. Jestem zgrany.
Oczywiście, kurwa, potrzebna RK.
Dobra. No i proszę bardzo. Spierdalaj. Dobra.
Ono pierdalam to.
Dobrze, dobrze. Odepchnąłeś się. <laughs>
<laughs> Jak ten kog ma jebany, kurwa.
No, to właśnie o to chodzi. Już pamiętam tego kołława. I ja pierdolę.
To jest taka wyrównana gra. Możemy pierwsi jeszcze, kurwa, nawet być. Jakby to wygrałem, to miał taką bekę z tej gry, że to jest chuj.
No.
Jakbyśmy cały czas przegrywali. No kurwa.
Widzisz? Co to?
Pajk.
A, no tak, myślę, że chodzi o przeciwnika. Ty, jak oni teraz przegrają, to odpadają. O, Pike! Pierwszy X, a to... Nie no, Pike, nie poznajecie.
O kurwa, jaki stun!
Dobra, dobra. Wierzę w ciebie, dobra. Teraz tylko on został, dobra. Nie zdąży ją odrodzić. I odpadają. Śmieci, nie? Dobra. No, ty mnie tak to ten odratuj. I masz plusika jak coś, bo zresetuję serkę. Albo ja zresetuję, wiesz? Ja, no bo ja nie będę miał fulla.
No.
Pierdalej tym Pike'em. Dobra, lecę po plusa.
Czy co? Nie. Przepraszam, to... Dobra.
Uff, się zesrałem, kurwa.
Nie jest.
Ty, drugie miejsce mamy.
Ale zobaczysz, zobaczysz, co się odjebało, ja ci później pokażę. Dobra, drugie miejsce, no i fantastycznie. Teraz kto pierwszy się... A, no, nie wiem, jak byłem pokonać, tak szczerze.
Ja mam odepchnięcie.
A, no tak. To ty pierwszy się bijesz.
Nie! Kurwa, no i ta mapa jest rzeczywiście, nie?
<clears throat> O, jest. No i dostajemy...
No zajebistą merkę, kurwa, dostałem.
O, dostałem miliony.
Ten zero to tak się tu przyda, że to chuj, nie?
No. Dobra, spierdalam. Dobra, odepchnąłeś ją. No! Przecież dostałem jakiegoś stuna, ty, ja nie wiem. Aha. Dobra.
No nie mogę, no przecież kurwa.
Nie, spoko. Ale nie wiem, ja nie mogłem się ruszyć, tak szczerze. No, dobrze, dobrze.
A zajebałem go jeszcze pod koniec.
A i tak drugie miejsce, easy, easy.